Sprawdź, czy stanowisko, na którym będzie zainstalowane urządzenie, jest odpowiednio przygotowane. Stanowisko musi spełniać następujące warunki. Gniazdo elektryczne, przyłącze wodne minimum jeden bar, maksimum pięć bar, zamontowany odpływ poniżej odpływu w urządzeniu. Temperatura otoczenia nie może przekraczać czterdziestu stopni Celsjusza. Po przekroczeniu tej temperatury urządzenie nie będzie prawidłowo pracować. Minimum piętnaście centymetrów wolnej przestrzeni wokół urządzenia dla właściwej rotacji powietrza, niezbędnej do prawidłowego procesu skraplania w urządzeniach ze skraplaczem chłodzonym powietrzem. Do instalacji urządzenia potrzebujesz następujących narzędzi: kombinerki, poziomica, klucz do rur, wąż zasilający, wąż odpływowy. Ustaw urządzenie w miejscu docelowym. W razie konieczności zamontuj nóżki, a następnie wypoziomuj urządzenie. Podłącz wąż wodny, podłącz wąż odpływowy do urządzenia. Upewnij się, że nie ma żadnych zagięć oraz że występuje spadek. Urządzenie jest przygotowane do uruchomienia.